Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Cześć Falubazy! Ja nazywam się Weronika Tołoczko, a Wy oglądacie program Piąte Okrążenie. Zaczynamy! Rohan Tungate nowym kapitanem Falubazu Zielona Góra. Zobaczcie, jak wyglądało pasowanie na tę funkcję.
Nowym kapitanem jest Rohan Tungate i proszę o szerokie brawa.
Proszę Państwa, i teraz właśnie jest ten moment. We have a request to you. You must try play it. Proszę Państwa, to jest bardzo trudne. Prawie się udało. Prawie się udało. Bardzo bym prosił o pasowanie nowego kapitana tym instrumentem. Tak jak rycerza. O, nie wiem, to już... I tekst. Mianuję cię. Very good. Proszę Państwa, i w ten sposób mamy oficjalnie mianowanego kapitana Rohan Tungate.
Thank you very much. It's a pleasure to be captain. I'm very happy to take that position, and we've got a good team behind us, so we can have a good season. And thank you all for the support, and we'll see you at the stadium. Dziękuję.
W minioną sobotę zielonogórskie środowisko żużlowe spotkało się na pierwszym balu żużlowca w zielonogórskiej Palmiarni.
Kolejnym rywalem Falubazu w pierwszej lidze jest Orzeł Łódź. Posłuchajcie, co o tej drużynie mówi Kinga Sylwestrzak z Eleven Sports.
Wydaje mi się, że bez tych pierwszych meczów sparingowych trudno jest oceniać potencjał drużyny, ale wydaje mi się, że to nadal jest bardzo mocna drużyna, która też ma bardzo doświadczonego szkoleniowca, bo trener Marek Cieślak też dobrze zna zawodników, wie, jak wykrzesać z nich to, co często ukryte, i wydaje mi się, że to też może być drużyna, którą można zaliczyć śmiało do grona faworytów ligi. Ten Orzeł ma naprawdę bardzo dużo ciekawych nazwisk, bo to nie tylko jest Mateusz Tonder, ale też Tom Brennan, który przychodzi z drużyny Kolejarza Rawicz, tam też pokazywał się ze świetnej strony, no i to, jak się pokazał między innymi w SGP2 w Cardiff na torze trudnym, bo tak trzeba określić chyba warunki, które mieli młodzi zawodnicy w trakcie tych zawodów, więc naprawdę drużyna Orła jest ciekawa. Jest to taka trochę mieszanka doświadczenia, bo czy Tomasz Gapiński, czy nie Christian Iversen to są zawodnicy, którzy mają ogromne doświadczenie, bardzo dużą wiedzę i mogą też tych młodych zawodników, takich jak właśnie Mateusz Tonder czy Tom Brennan wspomniany wcześniej, mogą ich naprawdę bardzo wiele nauczyć.
Dziś wyjątkowy dzień. Swoje urodziny świętuje Andrzej Huszcza, czyli legenda naszego klubu. Panie Andrzeju, życzymy dużo zdrówka, szczęścia i samych radosnych chwil przy W69. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku Piątego Okrążenia. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia wkrótce.